Cześć! Aktualnie znajdujemy się na zewnątrz, ale nie dajcie się zwieść, bo w dzisiejszym odcinku pokażę Wam mój ulubiony pokój, a właściwie to pomieszczenie w całym domu, czyli łazienkę. A dokładnie smart łazienkę, bo znajdziecie w niej system audio-wideo, przeźroczystą wannę z bąblami, całą masę różnych scenariuszy, do tego oczywiście w pełni sterowane oświetleniem czy ogrzewaniem. Także zaczynamy. Zanim jednak przejdziemy do łazienki, obejrzyjcie szybką wstawkę od sponsora dzisiejszego odcinka, czyli producenta suplementów dla graczy Gaminate.
Gaminate to nowa alternatywa dla popularnych energetyków. Nie zawiera cukru, a dzięki dwunastu aktywnym składnikom poprawia koncentrację i dodaje energii na aż do sześciu godzin. Suplement w formie proszku dostępny jest w trzech smakach i każdy go może przygotować w domu za pomocą shakera. Przy zakupie dużego opakowania koszt porcji to tylko trzy złote i trzydzieści trzy grosze.
Link do sklepu znajdziecie oczywiście w opisie pod filmem. Ja tylko dodam, że na hasło szmalu dostaniecie darmową wysyłkę do każdego zamówienia.
Zacznę od rzeczy, która myślę będzie dla wielu z Was najciekawsza, czyli od systemu audio-wideo. Jak widzicie, nie mam tu żadnego telewizora czy monitora dedykowanego do łazienek. Po pierwsze dlatego, że takie rzeczy wyglądają po prostu paskudnie, a na dodatek są jeszcze niewspółmiernie drogie. Zamiast tego zobaczycie, jak można zrobić taki element samodzielnie i to w dodatku wykorzystując praktycznie dowolny ekran. Ja wykorzystałem w tym celu trzydziestocalowy telewizor L C D i jedną gresową płytę, taką samą jakimi pokryta jest cała łazienka. Cztery skrajne śruby, które tu widzicie, odpowiedzialne są za przytwierdzenie płytki do podłoża. Natomiast w narożnikach wstawione zostały dodatkowo dystanse, które wydrukowałem na drukarce trzy D. Dzięki temu całość znajduje się w idealnie wyznaczonym miejscu i jest zlicowana z resztą płytek. Jeśli chodzi o sześć wewnętrznych śrub, to odpowiadają one za przytwierdzenie ekranu i również zostały przeze mnie zaprojektowane i wykonane na drukarce trzy D, dokładnie pod model używanego telewizora.
Całość została obrobiona cięciem wodnym według dostarczonego przeze mnie projektu. Koszt takiego cięcia to około sześćdziesiąt złotych i do tego dochodzi jeszcze koszt szyby na wymiar u szklarza.
I całość została połączona na płaskiej powierzchni za pomocą silikonu do szkła. Dzięki temu całość jest szczelna. Wycięcie po prawej stronie pod ekranem zostało zrobione w celu umożliwienia sterowania za pomocą standardowego pilota na podczerwień. Ale jest to tylko opcja awaryjna, bo całość i tak jest sterowana za pośrednictwem smartfona.
Przyjrzyjmy się teraz elementom, które składają się na tor audio-wideo.
Tak więc przewód H D M I przebiega od telewizora do amplitunera typu multiroom z kilkoma strefami, który znajduje się w pokoju obok. Natomiast do amplitunera podłączona jest Nvidia Shield.
O tym T V Boxie nagram jeszcze na pewno osobny materiał, natomiast na ten moment powiem Wam tylko, że był to jeden z najlepszych moich zakupów w ogóle i każdy z Was, który przesiądzie się z dowolnego innego systemu tego typu, a nawet z tych androidowych, tyle że wbudowanych w T V, przyzna mi rację. O Chińczykach nawet nie wspominam, bo one po kilku miesiącach nadają się właściwie tylko do śmieci ze względu na brak aktualizacji. A co za tym idzie stopniowe topnienie aplikacji, które są w stanie tam się uruchomić. Nvidia Shield daje nam możliwość sterowania z pada, pilota czy apki na smartfona.
Do tego dostajemy regularne update'y, a całość śmiga jak błyskawica.
Dobra, wróćmy do łazienki i teraz kilka słów o samym audio. Jak widzicie, mamy tu dwa głośniki stereo umieszczone centralnie nad wanną. Są to głośniki Visatona o podwyższonej odporności na wilgotność i napędzane są również wzmacniaczami wspomnianego wcześniej amplitunera. Ale to nie wszystko. W podstawie wanny umieściłem aktywny subwoofer.
I to również było rozwiązanie D I Y, bo udało mi się kupić dobrej jakości aktywny sub z uszkodzoną w transporcie obudową.
A że obudowy samego głośnika i tak nie potrzebowałem, bo jej rolę przejęła podstawa wanny, to takie rozwiązanie było dla mnie idealne. Plecki z aktywnego suba wmontowałem w stolik pod amplitunerem, który zresztą również wykonałem samodzielnie, tak żeby pasował do aluminiowego, nitowanego skrzydła od samolotu, robiącego w naszym salonie za stolik kawowy. Amplituner, który tu widzicie, to Marantz z serii sześć tysięcy i ma on oprócz wyjścia wzmocnionego również wyjście liniowe dla drugiej strefy, które można było podpiąć do wzmacniacza subwoofera, także takie rozwiązanie było po prostu idealne. No i przyznam Wam, że całość gra zadziwiająco dobrze.
Część z Was może być również ciekawa, czy taki hydromasaż nie zagłuszy nam tego całego systemu audio. Otóż nie zagłuszy, generalnie jakość dźwięku będzie dalej dobra, ewentualnie trzeba będzie słuchać troszeczkę głośniej. No i tylko z tą głośnością tutaj może być problem, bo jeśli podkręcimy ją za bardzo, to może być to uciążliwe dla naszych współlokatorów. Ale na to również jest sposób. Wystarczy ubrać słuchawki.
I wybór słuchawek również nie jest przypadkiem, bo właśnie ze względu na charakterystykę hałasu wydawanego przez hydromasaż, idealnie sprawdzą się tu wszelkie słuchawki z A N C, czyli aktywną redukcją szumów.
Kolejnym elementem, który chciałem Wam pokazać, jest oświetlenie.
Jak widzicie, zastosowałem tutaj trzy niezależne źródła światła. Pierwszym i głównym jest sufitowy panel L E D o stosunkowo neutralnym odcieniu, bo z temperaturą barową wynoszącą cztery tysiące kelwinów. Jeśli chodzi o ilość emitowanego światła, to producent podaje tu dwa tysiące czterysta lumenów. Taką barwę oświetlenia wybrała moja żona, bo zdecydowała, że najbardziej jej odpowiada do codziennego użytku.
Następnie widzicie już zdecydowanie bardziej nastrojowe źródła światła w betonowych obudowach przy lustrze. Są to modele żarówek L E D Vintage Globe firmy Osram i emitują światło o temperaturze barowej dwa tysiące czterysta kelwinów, a strumień światła podany przez producenta to siedemset dwadzieścia pięć lumenów.
Być może ważną informacją dla części z Was będzie to, że model ten nie posiada możliwości ściemniania.
Ostatnim źródłem światła już typowo ambientowego jest oświetlenie półek i wanny. Jak widzicie, zastosowałem tu standardowe paski L E D, zadbałem tylko o to, żeby posiadały stosunkowo wysoki współczynnik odwzorowania kolorów, czyli C R I, wynoszący ponad dziewięćdziesiąt. Takie oświetlenie służy mi bardzo dobrze w trakcie oglądania filmów. Jak widzicie, każdym z tych źródeł światła sterujemy również ze smartfona, no i oczywiście możemy je odpowiednio umieszczać w przeróżnych scenariuszach. Na przykład możemy podpiąć najsłabsze źródło światła pod czujniki ruchu, które włączy się automatycznie w momencie, kiedy na przykład w środku nocy wyjdziemy z sypialni. Jeśli już przy scenariuszach jesteśmy, to warto tu wspomnieć o rzeczach, które w tego typu łazienkach mogą być uciążliwe, jeśli takich scenariuszy nie użyjemy. Przykładem niech będzie właśnie seans filmowy. Teoretycznie, jeśli mamy telewizor, który posiada apkę na smartfona, amplituner, który również posiada taką aplikację i T V Boxa, to możemy sobie z tym poradzić nawet bez systemu inteligentnego domu. No tak, ale będzie to wtedy co najmniej trochę irytujące i już mówię dlaczego. Po pierwsze, oświetlenie. Żeby je zmienić i dostosować do lepszej atmosfery podczas seansu, będziemy musieli wstać z wanny i nacisnąć odpowiedni włącznik. Do tego mamy inną aplikację do włączenia telewizora, inną do amplitunera i jeszcze inną do T V Boxa. Na deser zostają nam jeszcze błędy w oprogramowaniu, które ma chociażby używany przeze mnie Marantz i już tłumaczę, w czym problem.
Otóż amplitunery Marantza od wielu lat cierpią na pewną przypadłość. Co najmniej od ośmiu lat, bo ja od ośmiu ich używam, więc wiem, że od tego czasu nic się tutaj nie zmieniło. Konkretnie chodzi o to, że w momencie, kiedy włączymy sobie strefę numer dwa, automatycznie włączy się nam strefa numer jeden. I jedyne, co możemy zrobić, to albo za pomocą pilota, albo właśnie apki wyłączyć po kilku sekundach, jak już całość się uruchomi, tą strefę numer jeden. Czyli u mnie w momencie, kiedy włączę sobie strefę odpowiedzialną za łazienkę, to automatycznie włączy się również strefa odpowiedzialna za salon, która jest właśnie strefą numer jeden. I nie ma tutaj znaczenia, czy wcześniej podpięliśmy jako urządzenie źródłowe to samo urządzenie pod obie strefy, czy te urządzenia źródłowe są zupełnie inne. Urządzenie tak samo wystartuje właśnie obiema strefami, nawet jeśli taka Nvidia Shield jest podpięta i sparowana tylko ze strefą drugą, natomiast ze strefą pierwszą jest na przykład sparowany wewnętrzny odtwarzacz Spotify. No okej, ale w czym w takim wypadku pomoże system inteligentnego domu? Bardzo dobre pytanie.
Amplituner Marantza i zresztą jego firmy matki również, czyli Denona, można kontrolować za pomocą komend wysyłanych protokołem H T T P.
Dzięki temu możemy zaprogramować całość tak, żeby w momencie uruchamiania systemu audio-wideo w łazience automatycznie po uruchomieniu w amplitunerze strefy drugiej, czyli odpowiedzialnej za łazienkę, wysyłał po kilku sekundach komendę wyłączającą strefę numer jeden, czyli w moim przypadku salon. Do tego oczywiście od razu wysteruje odpowiednio wskazane w skrypcie oświetlenie i na przykład będzie wysyłał do telewizora i amplitunera sygnał pobudzający raz na pół godziny, żeby zapobiec przejściu w stan uśpienia.
Nie muszę chyba nikogo przekonywać, o ile sympatycznie korzystać z tego typu uroków, właśnie w momencie, jeśli wszystko działa łatwo i przyjemnie. Czyli zamiast wstawać i po prostu klikać w różnych miejscach w różne rzeczy, używamy tylko jednej aplikacji na smartfonie, gdzie za pomocą jednego przycisku wszystko mamy już ustawione tak jak należy. A jeśli nawet to jest dla nas za dużo i nie chcemy niczego przyciskać, to zawsze możemy skorzystać z asystenta Google.
Dobra, skoro już przy tych seansach filmowych jesteśmy, to przedstawię Wam teraz główny element takiego komfortowego wypoczynku, jakim jest wanna z hydromasażem. Model, który tu widzicie, posiada panel dotykowy L C D, dzięki któremu możemy sterować intensywnością masażu, kolorowym oświetleniem, które dumnie nazywa się koloroterapią, ale ja bym tu za bardzo się nie zapędzał. Po prostu jest to przyjemny akcent właśnie, jeśli chcemy sobie w klimatyczny sposób coś oglądnąć. Do tego wanna została wyposażona w grzałkę płaszczową o mocy dwa tysiące watów i termostat, który nie tyle służy do podgrzewania wody, co do utrzymywania jej w odpowiedniej temperaturze. Natomiast to, czego ta wanna nie posiada, to system osuszania dysz. Wprawdzie producent gwarantował, że osuszanie całego systemu odbywa się grawitacyjnie, ale w praktyce nie działa to prawie wcale.
I z czym to się wiąże, wie każdy, który na jakiś czas zostawił właśnie w orurowaniu tego typu urządzenia wodę, po czym bez gruntownego oczyszczenia całego systemu chciał sobie zrobić kąpiel z hydromasażem.
Natomiast tu wpadło kolejne rozwiązanie D I Y, czyli wstawiłem w miejsce zaworu do grawitacyjnego osuszania dysz specjalną pompę, która po kąpieli wypompowuje pozostałą w systemie wodę. Oczywiście pompa jest również sterowana prosto ze smartfona. Jeśli ktoś z Was chciałby zrobić coś podobnego, to musicie pamiętać, żeby była to pompa samozasysająca i taka, która może pracować na sucho bez uszkodzenia. Dobrym rozwiązaniem do tego typu zastosowania są pompy firmy Seaflo, przeznaczone oryginalnie do stosowania na łodziach.
Ale wiadomo, jeszcze lepiej zakupić wannę, która wyposażona jest w automatyczny system osuszania dysz. A skoro przy higienie już jesteśmy, to polecam Wam wszystkim zakup do tego typu urządzeń chemii basenowej.
I nawet nie mówię tu o typowym chlorze, bo możecie kupić na przykład środek oparty o brom, czyli pierwiastek pozyskiwany naturalnie z wody morskiej, który jest mniej drażniący od chloru. Oczywiście należy go stosować w stężeniu zalecanym przez producenta, bo większym również może być nietoksyczny.
Od razu odpowiem wszystkim, którzy chcieliby skorzystać w tym celu z ozonatorów. Moja wanna również ma wbudowany taki ozonator, natomiast od razu Wam mówię, że jeśli chodzi o skuteczność, to nie ma on w ogóle podejścia do takiej standardowej chemii basenowej. Natomiast puszka bromu, który powinien Wam starczyć praktycznie na całe życie wanny, kosztuje osiemdziesiąt złotych. Jeśli nie jesteście pewni, ile takiego środka należy zużyć, no to wtedy wystarczy, że skorzystacie z tego rodzaju testera. Wystarczy, że zaczerpniecie wody z wanny czy też basenu, wsadzicie do środka odpowiednią tabletkę i tutaj na pomiarce od razu wiecie, czy ta ilość jest wystarczająca, za duża czy za mała.
Wróćmy do rzeczy bardziej smart i chyba nikt nie będzie miał wątpliwości, że tego typu elementem jest sensor zalania. Ten konkretny firmy Fibaro jest zasilany bateryjnie, a do komunikacji używa bezprzewodowego protokołu Z-Wave. Dzięki temu możemy go umieścić w praktycznie dowolnym miejscu bez wcześniejszego ciągnięcia jakichkolwiek przewodów. Jego zasada działania to standard w tego typu elementach, czyli wykorzystuje przewodnictwo wody, a producent gwarantuje dwuletni okres działania bez wymiany baterii. Co ważne, tworząc odpowiedni scenariusz, możemy powiązać czujnik zalania z zaworem, który w momencie wykrycia takiego zdarzenia automatycznie odepnie dopływ wody, dzięki czemu w razie awarii unikniemy większych zniszczeń.
Oczywiście to, jak zareaguje system na takie zdarzenie, zależne jest tylko i wyłącznie od nas i tak samo od nas zależy, jak będziemy chcieli zostać o tym poinformowani, bo system może nam wyświetlić taką wiadomość po prostu w swoim interfejsie, czy też jakiejś aplikacji. Możemy dostać S M S a z powiadomieniem, możemy dostać informację pushover. No i jeśli o pushover chodzi, to tutaj chyba po prawej stronie dostaniecie teraz link, w którym mówię, co i jak należy zrobić, żeby sprawnie posługiwać się tego typu wiadomościami.
Kolejnym elementem, którego działanie możemy dowolnie zaprogramować, jest wentylator. Ten, który tu widzicie, to podstawowy model przystosowany do pracy sufitowej, bez higrometru, stopera i jakichkolwiek innych ulepszeń.
I generalnie polecam właśnie stosować się do takiej zasady, czyli jeśli mamy inteligentny dom, to nie musimy kupować już tych drogich, inteligentnych urządzeń, no bo nasz system inteligentnego domu jest wyposażony i tak w podobne funkcje. Co więcej, możemy je wtedy sami odpowiednio zaprogramować i kontrolować.
I tak dokładnie wygląda sytuacja w tym wypadku. Czujniki temperatury i wilgotności znajdują się prawie we wszystkich pomieszczeniach w moim domu, a pracą wentylatora steruje odpowiedni przekaźnik.
I tu oczywiście możemy wykorzystać dowolny wentylator nabity dowolnymi funkcjami, ale będzie on działał po prostu gorzej i już tłumaczę dlaczego.
Wszystkie urządzenia tego typu działają na tej samej zasadzie, czyli z wyzwalaczem ustawionym na wartość bezwzględną. Czyli jeśli mówimy o wbudowanym higrometrze, to uruchomi on wentylator, jeśli przekroczona zostanie ustawiona wcześniej konkretna wartość.
Jeśli mowa o timerze, to tak samo. Wyłączy się, włączy po danym czasie, niezależnie od okoliczności. Dobrym przykładem, żeby pokazać przewagę wykorzystania systemu inteligentnego domu do sterowania wentylacją, może być taki letni, parny dzień. Wentylator z wbudowanym higrometrem w tego typu warunkach, czyli przy zwiększonej ogólnej wilgotności, może zacząć działać po prostu dwadzieścia cztery godziny na dobę. Natomiast w systemie inteligentnego domu możemy zaprogramować skrypt, który wyciągnie średnią wilgotność ze wskazanych przez nas czujników i porówna ją z wartością w łazience. Jeśli wartość zostanie przekroczona o na przykład piętnaście procent, to dopiero wtedy wentylator się włączy. Jeśli chcemy pójść o krok dalej, możemy pobawić się w precyzyjne ustawienie takich parametrów z wykorzystaniem na przykład punktu rosy.
Dzięki temu praktycznie pozbywamy się tego typu uciążliwości. Co więcej, jeśli chcemy dokonać jakichkolwiek zmian, no to wystarczy praktycznie zawsze kilka klików.
Kolejnym elementem spiętym z systemem inteligentnego domu w łazience jest sterowanie ogrzewaniem. Jak już wspomniałem wcześniej, w łazience, jak i w prawie każdym pomieszczeniu jest czujnik temperatury. Natomiast na pętli łazienkowej w mieszalniku podłogówki znajduje się odpowiedni siłownik i generalnie całość jest spięta z oskryptowaniem ogrzewania, z którego korzystam do sterowania temperaturą w domu.
Ale mówiąc szczerze, nie ma tutaj nic ciekawego, bo pętla ta jest zawsze otwarta i pełni w instalacji funkcję bypassu. Natomiast to, co może być dla Was ciekawe, to to, dlaczego mówię do Was właśnie na zewnątrz. A zagadka jest bardzo prosta do rozwiązania, po prostu wewnątrz jest duże echo, a ja nie chcę, żeby Wasze uszy krwawiły. Z rzeczy, które znajdziecie też w praktycznie każdej łazience, mamy wagę. Ja używam takiej wagi Xiaomi, jest to taka, powiedzmy, inteligentna waga, która oprócz samych pomiarów właśnie masy ciała jest w stanie zmierzyć ilość wody w organizmie, tłuszczu i tak dalej. Także polecam wszystkim, którzy chcą się odchudzać. No i oczywiście do tej wagi dostarczona jest apka, która działa w ekosystemie Xiaomi Home.
Teraz opowiem Wam o kilku szczegółach, które może nie są smart, ale znajdują się w łazience i mogą zainteresować osoby, które są na etapie wykończenia. Jeśli chodzi o płytki, to jest to gres porcelanowy włoskiego producenta Cotto Tuscania. Model Grey Sol Dark, a bok to sześćdziesiąt i pół centymetra i są to płytki rektyfikowane. Lustro jest bezramkowe i zostało zlicowane na zero z płytkami. Nie jest ogrzewane, ale nie paruje nawet przy długich kąpielach w wannie dzięki wystarczającej wydajności wentylacji. Umywalka jest szklana, a odpływ działa na zasadzie klik-klak. Wewnątrz szafki znajdują się gniazda, dzięki temu suszarka jest zawsze gotowa do użycia. No i wizualnie również wygląda to dobrze, bo nigdzie nie wystają niepożądane kable. Osłony żarówek zrobione są z betonu, przewód do nich jest w oplocie tekstylnym, a przepusty zamaskowałem zwykłą podkładką nierdzewną o podwyższonej średnicy. Jeśli chodzi o miskę, to jej producentem jest Art Ceram i jest to model Block, natomiast stelaż i system spłukiwania jest firmy Geberit.
Producentem drzwi jest Polskone, mają one wymiar osiemdziesiąt, z malowaniem na biało, bulajem wykonanym z nierdzewki i przycięciem wentylacyjnym. Natomiast jest z nimi mały problem, bo teoretycznie cały bulaj miał być nierdzewny, tymczasem producent postanowił zaoszczędzić na śrubach, bo zaczynają rdzewieć. Klamki również są nierdzewne, z tą różnicą, że one faktycznie nie rdzewieją, natomiast mają ostre krawędzie, które mogą być trochę niebezpieczne, także zwróćcie uwagę na taki szczegół, wybierając tego typu elementy w swoim domu. Już wiele razy przy okazji poprzednich filmów w komentarzach pojawiały się pytania o zastosowane przez nas włączniki. Tak więc są one również wykonane z nierdzewki, a dokładnie ich powłoka, a ich producentem jest firma Lexman, czyli marka własna marketu Leroy Merlin. I nie polecam ich nikomu. Jeśli chodzi o wygląd czy działanie, to nie mam tu absolutnie żadnych zastrzeżeń. Działają bardzo dobrze, wyglądają również moim zdaniem świetnie. Do tej pory ani jeden nie uległ uszkodzeniu, a powłoka jest cały czas w stanie jak nowa. Skąd zatem wynika moje nastawienie?
Wynika ono z tego, że obsługa Leroy Merlin wprowadziła nas, delikatnie <laughs> mówiąc, w błąd, zapewniając, że produkcja tej linii będzie dostępna jeszcze przez wiele lat. Natomiast sam producent zachował się jak typowa firma krzak, czyli po dwóch sezonach zakończył produkcję i pozostawił klientów bez jakiegokolwiek wsparcia. Dla kontrastu powiem Wam tylko, że osprzęt firmy Legrand, który mają zamontowany w domu moi rodzice, a wykończenie było już plus minus dwadzieścia lat temu, w dalszym ciągu jest w całości dostępny. No i tak właśnie wygląda odpowiedzialne podejście do tematu przez producenta. Teraz pokażę Wam coś, co nie jest może elementem wystroju, natomiast bardzo mocno wpływa na jego jakość, a jest to system poziomowania płytek.
Tak, nie przesłyszeliście się, łazienka nie byłaby pełnoprawnym projektem D I Y, gdybym sam nie wykonał jej w stu procentach i wlicza się w to również kafelkowanie. Natomiast skłamałbym, gdybym powiedział, że zrobiłem to z własnej woli. Po prostu były tu dwie ekipy, jedna za drugą, których praca wołała o pomstę do nieba. Tak więc postanowiłem wziąć sprawy w swoje ręce. Kupiłem odpowiednią maszynę do cięcia, do tego bardzo dobrą polską tarczę diamentową o brzmiącej nazwie Żbik, do tego poziomicę laserową i kilka innych akcesoriów, a na koniec skorzystałem z porad zaprawionego w bojach wujka. Tym oto sposobem zostałem domorosłym glazurnikiem, a cała łazienka powstała w miesiąc w ramach projektu wykonywanego po mojej normalnej pracy. Efekt, myślę, jest nie najgorszy i tu olbrzymią pomocą był właśnie system do poziomowania płytek, dzięki któremu powierzchnie są idealnie płaskie.
I tu taki protip dla wszystkich, którzy właśnie stoją przed wykończeniem domu czy mieszkania.
Nie dajcie sobie wmówić przez majstra, że wystarczy, że on położy płytki na krzyżyki, oko, czy też będzie kontrolował całe płaszczyzny za pomocą łaty, bo to się po prostu nie uda. No niestety fizyka jest nieubłagana, a płytki dzisiaj są bardzo ciężkie. To nie jest to, co kiedyś, że te płytki po prostu ważyły tyle, że dwoma palcami można było je podnieść, tylko nawet te sześćdziesiątki, które mam w łazience, ważą prawie dziesięć kilo. Natomiast siedemdziesiątki piątki, które również są już teraz bardzo często spotykane, u nas w reszcie domu są one właśnie położone, to już prawie dwadzieścia kilo wagi na jedną płytkę. I tu nie ma możliwości, że nawet najlepszy fachowiec tak rozprowadzi klej, że nacisk tej płytki na podłoże będzie w każdym miejscu identyczny i ona w chociaż drobnym stopniu nie będzie tam sobie pływać. I naprawdę wydając te sto, dwieście bądź trzysta złotych na system do poziomowania, to nie są wszystkie pieniądze. Nie będę tu polecał konkretnego modelu, bo one wszystkie działają na bardzo podobnej zasadzie. Natomiast wtedy będziecie mieli pewność i po prostu taki wewnętrzny spokój, że przez najbliższe dziesięć czy dwadzieścia lat, gdzie ta podłoga tam będzie sobie działać, nie potkniecie się po prostu o jakąś <laughs> wystającą krawędź pomiędzy jedną a drugą płytką. Napiszcie mi też w komentarzu koniecznie, który element tej łazienki podobał się Wam najbardziej, a może któryś zrobilibyście zupełnie inaczej. Bardzo chętnie przeczytam wszystkie sugestie. Ok, w tym odcinku to już wszystko. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zapraszam Was do inteligentnej grupy, bo ostatnio przekroczyliśmy tam trzynaście tysięcy użytkowników. No i generalnie grupa jest bardzo aktywna, także pozdrawiam wszystkich członków. Ja już się z Wami żegnam. Jeśli nie subskrybujecie kanału, to koniecznie zasubskrybujcie i kliknijcie w ten dzwonek, żeby nie przegapić żadnej nowości. Możecie mnie również odwiedzić na Facebooku, a kolejny odcinek znajdziecie jak zwykle po lewej stronie.